Chester, przyjaciel Timmy'ego i A J'a. Po ojcu odziedziczył antytalent do baseballa. Mieszka w przyczepie blisko domu A J'a. Boi się też dziewczyn. Rodzina Chestera jest bardzo biedna. Często widać, jak Chester je resztki porzucone na ziemi lub ze śmietnika. Są tak bardzo biedni, że myją papierowe talerze w umywalce. Chester twierdzi, że kleik podawany na stołówce jest pyszny. Jest on szalony i nierzetelny. Kocha jeść i psocić. Nie przejmuje się, co ludzie o nim myślą. Po prostu uwielbia być sobą. Ma blond włosy, piegi i zielone oczy. Najczęściej jest ubrany w niebieskie spodnie, zieloną kurtkę oraz czarną bluzkę. Nosi też aparat na zęby. Jest fanem komiksów ze szkarłatną szczeną. Podobnie jak Timmy i reszta jego przyjaciół, Chester jest nielubiany i należy do tych niepopularnych. Najczęściej znęca się nad nim Tad, Chad i Francis. Jego opiekunką jest także Vicky, której strasznie się boi, lecz nosi bransoletkę, która od czasu do czasu nagradza go serem, który uwielbia. Chester boi się dziewczyn i ich nie lubi. Gdy Trixie zaczęła się z nim umawiać, by wzbudzić zazdrość u Timmy'ego, to za każdym razem, gdy znajdował się blisko niej, dostawał pokrzywki. Jego apetyt podobny jest do mieszkańców Jugopotamii. Często je ze śmietnika. Prawdopodobnie chodził z Timmym do przedszkola, jednak niewiele wiadomo o jego życiu, zanim go poznał. Raz pokazano zdjęcie jego matki, on i jego ojciec czasami o niej mówią, lecz nie wiadomo, co się z nią stało. Chester mieszka ze swoim ojcem w przyczepie na kempingu. Jego ojciec był najgorszym graczem na świecie. Tak się tego wstydzi, że nosi na głowie torbę papierową, aby ludzie go nie rozpoznali. Poznał A J'a i Timmy'ego w przedszkolu. Zanim ich poznał, nie miał żadnych przyjaciół. Oprócz Timmy'ego i A J'a nie wiadomo, z kim się jeszcze przyjaźni. Chester lubi innych niepopularnych, między innymi Sanjaya, Elmera i Tutti. Podobnie jak większość dzieci w jego wieku, należy do wiewiórczych skautów. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Chester.